dwadzieścia jeden kilometrów i dziewięćdziesiąt siedem i pół metra. Tyle do przebiegnięcia mieli wszyscy ci, którzy zgłosili swój udział w pierwszym półmaratonie kieleckim. Punktualnie o godzinie dziesiątej w asyście policjantów na motorach ośmiuset pięćdziesięciu biegaczy z Polski i zagranicy wyruszyło na trasę poprowadzoną najciekawszymi fragmentami miasta. Wyruszyli z ulicy Barabasza, by po pokonaniu trudnej i chwilami wymagającej trasy zameldować się na mecie usytuowanej na murawie stadionu Kolporter Arena. Po drodze mieli do pokonania między innymi kilka podbiegów, a także długie, płaskie odcinki trasy. Już na samym początku, po kilku kilometrach, utworzyła się czołówka, której przewodził Łukasz Woźniak ze Strawczyna, zawodnik Kieleckiego Klubu Lekkoatletycznego. Inni nie kwapili się do pościgu, szczególnie ci z uczestników, którzy swój występ w imprezie potraktowali rekreacyjnie, bowiem dla nich bieg był kolejną okazją do zrealizowania swojej pasji. Na całej trasie uczestników półmaratonu mocno dopingowali nie tylko znajomi czy przyjaciele, ale też liczne grupy mieszkańców Kielc i okolicznych miejscowości. W biegu i kibicowaniu nie przeszkodził nawet deszcz, który na krótko w Kielcach zagościł. Wreszcie po godzinie i blisko dwunastu minutach na mecie biegu zameldował się zwycięzca, wspomniany Łukasz Woźniak. Dla niego był to trzeci w karierze półmaraton.
Bardzo dobrze się biegło, nie ma co narzekać, ciężka trasa, ale jeżeli człowiek jest przygotowany, to da radę na każdej trasie. Super bieg, super atmosfera, świetnie, coś pięknego, spełnienie marzeń niejednego sportowca w tej chwili.
Prawie siedem minut później linię mety przeciął pierwszy kielczanin, Zenon Stępień, który uplasował się tuż za podium na czwartym miejscu.
No ja wszystkich zawodników znam, także wiedziałem, że na co mnie stać i nie było szans walczenia o, o no może o te trzecie, może, ale no niestety nie dało się.
W kategorii pań najszybciej trasę półmaratonu przebiegła Katarzyna Matysiak z Opoczna.
Ogólnie było ciężko, bo były te podbiegi, ja jestem nieprzyzwyczajona do takiej trasy, no ale ogólnie było bardzo fajnie się biegło.
Trasa dająca jednak trochę w kość.
Tak, tak. Ja już zapamiętałam wcześniej, jak biegliśmy na dziesięć kilometrów tutaj, więc byłam przygotowana.
Choć na oficjalne podsumowanie imprezy przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać, to niemal wszyscy zgodnie podkreślali sprawną organizację i atmosferę zawodów, zaś sami organizatorzy wskazywali na wiele uśmiechniętych twarzy wśród uczestników biegu.
Atmosfera chyba jest fajna, widzę, że jest dużo wesołych, uśmiechniętych min, mimo że pogoda troszeczkę pokrzyżowała nam plany w pewnym momencie, ale ogólnie mo- mogę powiedzieć, że raczej imprezę zaliczam do udanych.
Organizatorem pierwszego półmaratonu kieleckiego było Świętokrzyskie Stowarzyszenie Biegaczy sieBiega.